Dobra, bierzemy jeszcze na sam e, wieczór taki zbiór zadań. Dzisiaj już liczyłem zadania z niego, nawet dodałem jeden filmik, e, ale go usunąłem, bo zadanie było po prostu no takie, z którym sobie nie poradziłem. I nie było jakieś, nie, nie wiadomo jakie rozwiązanie jest po prostu na dwa zdania, których nie rozumiem, więc nawet nie, nie patrzę na to zdanie. Dobra, znajdę sobie jakieś inne, lepsze i wierzę, że tym razem nagram fajny filmik. Także hmm, jakikolwiek, jakikolwiek. <clears throat> O, może coś takiego. Trochę kombinatoryka. W każde pole kwadratowej tablicy dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć wpisano jedną z liczb minus jeden lub jeden. Niech a i oznacza wszystkich iloczyn wszystkich liczb i tego wiersza, b j iloczyn wszystkich liczb j kolumny. I udowodnić, że coś takiego. Dziewiąte. Dobra, pomyślimy sobie nad dziewiątym. Yy, nigdy w takich zadaniach nie byłem dobry. Zresztą ja w żadnych zadaniach nie byłem dobry tutaj stąd. Równania funkcyjne to też jest yy, czegoś, czego nie lubię. Teoria liczb to też czegoś, czego nie lubię. Ale zobaczymy, yy, jak, jak to wyjdzie. W każde pole kwadratowej tablicy dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć to jest dziewiąte zadanie. Mamy dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć. W każde pole wpisano jedną z liczb jeden bądź minus jeden. I tak dalej. No okej. A i oznacza iloczyn wszystkich liczb i tego wiersza. B J, czyli, czyli co? Jakby ta tablica się kończyła tu, to to A i dla każdego i to jest albo plus, albo minus jeden. I B I dla każdego i to jest plus minus jeden dla każdego i równego od jeden do dwudziestu pięciu. No bo są same jedynki, więc jak mnożę, to, to dostanę jedynkę i w zależności od tego, ile jest tych minusów. Jeśli minusów jest parzysta ilość, to mam plus jedynkę, czyli A i to jest plus jeden albo minus jeden, gdy minus jedynek jest, minus jedynek jest parzysta ilość, a to gdy minus jedynek jest nieparzysta. No i to samo to jest B I. I to jest dla każdego i od jeden do dwudziestu pięciu. Udowodnij, że i teraz trzeba wykazać, że A jeden plus B jeden dodać A dwa plus B dwa dodać A dwadzieścia pięć plus B dwadzieścia pięć jest różne od zera. Ok, to jest różne od zera. Czyli co to oznacza, że jak wezmę sobie sumę wszystkich iloczynów z wierszy i iloczynów z kolumn, z wierszów i z kolumn, to będę miał coś różnego od zera. Czyli nie mam opcji, że tutaj po dodaniu otrzymam na przykład liczbę jeden i tu dostanę liczbę minus jeden. To jest różne od zera. Dobra, gdyby to było zero, to to by oznaczało, że wiersze nam się zsumowały do jakiejś liczby. Gdyby wszędzie wpisać jedynki, to suma z wierszy, czyli suma z A i, maksymalnie może wynosić dwadzieścia pięć, a minimalnie może wynosić minus dwadzieścia pięć. Minus dwadzieścia pięć nie może przyjąć wartości zero, bo wierszy jest dwadzieścia pięć, więc będzie nie taka sama liczba minus jedynek, co jedynek. Więc to może być minus dwadzieścia pięć, minus dwadzieścia trzy. No właśnie, czy mogę utrzymać parzystą? Minus dwadzieścia pięć mogę otrzymać, dwadzieścia pięć mogę otrzymać. Czy mogę otrzymać zero? Nie mogę otrzymać zera, bo, yy, bo to by oznaczało, że wierszy jest parzysta ilość. Czy mogę otrzymać jeden? Tak. Czy mogę otrzymać dwa? Nie, bo to by oznaczało, że jakbym sumował wszystkie A i, to czy mogę otrzymać dwa? Czy mogę otrzymać dwa, jakbym sumował wszystkie A i? Czyli sumuję dwadzieścia pięć plus jedynek bądź minus jedynek. Jest ich dwadzieścia pięć. <clears throat> I teraz jeśli zmienię jakiś, jakiś znak z minus na plus, to zmieni mi się o dwa ta suma. Czyli jak zmienię minus na plus, to z S dostanę S plus dwa, a jak zmienię plus na minus, to z S dostanę S minus dwa.
Czyli suma zmienia się o parzyście, jeśli zmienię jakiś znak. O, pa-, o parzystą mm, liczbę, jeśli zmienię jakiś znak. Tak samo jakbym dwa zmienił, to tylko o parzystą liczbę. Czyli mogę, jeśli mogę dostać dwadzieścia pięć, to zmienia mi się o parzystą liczbę, więc mogę dostać dwadzieścia jeden i tak dalej. Tutaj są kropeczki i dwadzieścia jeden, dwadzieścia trzy i dwadzieścia pięć. dwadzieścia trzy mogę dostać? No tak, bo są, bo są same jedynki. Jest ich właśnie, no właśnie, czy dwadzieścia trzy mogę dostać? Pytanie. dwadzieścia cztery jedynki i jedna minus jedynka. To jest dwadzieścia trzy. No i ok. Czyli suma A I należy do takiego, do tego, do takiego zbioru. To samo będzie z sumą B I. Też należy do tego samego zbioru. Też należy do tego samego zbioru. Ok. No i to trzeba wykazać, że suma A I plus suma B I nie jest zerem. Czyli na przykład nie może być sytuacji, sytuacji takiej, że A I jest, jest mm, trzy, a B I jest minus trzy. Bo co by to oznaczało, że A I jest trzy? Że o trzy więcej są jedynki tutaj. Dobra, to może niech jeszcze policzymy sobie ilość tych jedynek, czyli jeśli tu było parzyście wiele, to jest plus jeden. Tu jest parzyście wiele, to jest też jakieś tam plus jeden. Tu jest nieparzyście, to jest minus jeden.
I tak dalej. Ok, mamy jakieś tam wyniki. To są nasze, to jest A jeden, to jest A dwa, A trzy i tak dalej, A dwadzieścia pięć. To. No i wiemy, że ich suma jest tam jakaś, A I. Ok, dobra, już mam pomysł na to. Policzymy sobie jakiś szczególny przypadek, gdzie mamy... Przy-, pomysł jest taki. Mam tablicę i wypcham ją samymi jedynkami. I chcę zauważyć jakiś niezmiennik, że jak zmienię jakiś plus na minus, to coś pozostanie bez zmian. Gdy mam same jedynki, to tutaj mam jeden, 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 jeden i tutaj mam jeden, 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 jeden. Czyli mam dwadzieścia pięć i dwadzieścia pięć, czyli mam sumę pięćdziesiąt. Suma A I plus suma B I to jest pięćdziesiąt. I to jest taki ekstremalny przypadek, gdzie mam całą tablicę wypchaną jedynkami. Teraz chcę zobaczyć, co się zmieni, jak ja zmienię jakąś jedynkę na minus jeden. Czyli gdy zmienię teraz jakąś plusową na minusową, to tu będę miał minus, tu będę miał minus. Czyli ta suma z dwudziestu pięciu zrobi mi się dwadzieścia trzy, a ta suma z dwudziestu pięciu zrobi mi się też na dwadzieścia trzy. Czyli ta suma A I plus suma B I, no bo ta może się zmieniać tylko plus minus dwa i ta też plus minus dwa. No to ta suma zmieni mi się na czterdzieści sześć, czyli minus cztery. Czyli ta suma może się zmieniać na plus cztery, min-, plus dwa, zero, minus dwa i minus cztery. Innej opcji nie ma, żeby ta suma się zmieniła na, na, przy zmianie jednego pola. Nie ma innej opcji, żeby ta suma zmieniła się o inną liczbę.
Przy zmianie jednego pola. A dwa może się zmienić? Właśnie. Co się dzieje, żeby zmieniło się o dwa? Wydaje mi się, że o dwa się nie może zmienić. To jest błędne. O dwa się chyba nie może zmienić. I jakby dało się tylko zmieniać o tyle, to pięćdziesiąt nie jest podzielne przez cztery, więc nie można otrzymać zera. I to będzie, to będzie pomysł na to zadanie. Tak, to właśnie to w tym momencie dostałem pomysł, że trzeba założyć niezmiennik jakiś. Są nawet zadania na niezmienniki i można sobie to ćwiczyć. Czyli teraz trzeba wykazać, że przy zmianie dowolnego pola z plusa na minus bądź z minusa na plus, ta suma zmienia się o zero, pozostaje taka sama, plus cztery albo minus cztery. Jakbym zmienił to pole z kolei na minus, to by tu był minus, tu by był minus, czyli ta suma byłaby już dwadzieścia jeden i ta suma byłaby dwadzieścia jeden, to to by wyszło nie czterdzieści sześć, a wówczas by wyszło czterdzieści dwa. I teraz właśnie, jak zmienię znowu na plus, to tu się zmieni o dwa. No właśnie, to jest ten argument. Jak zmienię jakiekolwiek pole z plusa na minus bądź z minusa na plus, to suma w kolumnie, iloczyn w kolumnie zmieni, zmieni mi tutaj ten iloczyn z plusa na minus, czyli tą sumę zmieni o dwa. Zmiana takiego pojedynczego pola z plusa na minus bądź z minusa na plus. To samo tutaj, w tą stronę, ta sama sytuacja, zmieni mi o, o dwa, bo to jest symetryczne. Zmieni mi o dwa. Przy czym jak zmieniam z minusa, zmiana jest na plus, to tutaj zmienia się na minus, na przeciwny znak, więc może się zmienić, jak zmieniam z minusa na plus, to z kolei to zmieni znak i to zmieni znak. Więc powiedzmy, że to zmienia znak i dodaje się dwa, i to zmienia znak i odejmuje się dwa. To jest pierwsza możliwość. Albo to zmienia znak i odejmuje się dwa, i to zmienia znak i odejmuje się dwa, czyli łącznie cztery, albo to się dodaje i to się daje. Czyli to są wszystkie możliwości, jak może zmieniać się ta suma. No, to by trzeba było ubrać słowa.
Wypełnijmy całą, zauważmy, pierwsze co zauważmy, że przy zmianie dowolnego pola, yy, załóżmy, że ta tablica jest jakoś wypełniona plus, plus, plus jedynkami i minus jedynkami i, za, i zauważmy, że przy zmianie jednego pola na znak przeciwny, to y, tutaj zmienia się na znak przeciwny y, ta liczba, czyli z jedynki na minus jedynkę, a z minus jedynki na jedynkę. Jedna z tych możliwości. I to samo tutaj. Z jedynki na minus jedynkę albo z minus jedynki na jedynkę. I jak dodam to i dodam to do siebie, to ta suma zmieni się właśnie albo na plus dwa, a, y, albo na minus dwa i ta suma zmieni się na plus dwa i na minus dwa, albo na minus dwa. I w zależności jak się zmienią, to ta suma, suma a i plus suma b i we wszystkich przypadkach zmienia się o plus minus cztery. A wypełniona tablica samymi jedynkami daje pięćdziesiąt, więc zmieniając o cztery nie można tak, tak pozmieniać znaków nigdy, tak wypełnić tablicy, żeby w sumie dało zero, bo pięćdziesiąt nie jest wielokrotnością czwórki. To jest cały dowód. No i pewnie tak samo jest to zrobione tutaj dziewiąte. Zestaw dwunasty. No, ciekawe zadanie. Także trzeba by było poćwiczyć sobie te niezmienniki, żeby to tak wpaść od razu. Jak ja nie miałem z tym styczności długo, to po prostu ciężko mi było. Zauważmy przede wszystkim, że tego, tego nie zauważyłem. Każdy z tych iloczynów równy jest iloczynowi wszystkich liczb tablicy. Tu macie rozwiązanie. Ok, no to jeśli się podobało, to zostawcie lajka i zapraszam na kolejny filmik.